Witam kochane strzelczyki. Czytanie ogólne na nadchodzący tydzień od dziewiątego do piętnastego lutego. Strzelec oczywiście znak Słońcu, Księżycu oraz ascendent. Nadzieja matką, wiecie o co chodzi. Jeżeli chodzi o sprawy rodzinne, będą niemiłe niespodzianki, nieporozumienia. Ktoś będzie próbował y, oddalić się od was, karać was za coś, tak? Niemiłe niespodzianki, nieporozumienia, oddalenie od szczęścia. Jeżeli wy macie dobre relacje małżeńskie, partnerskie, uwaga na rodzinę jedną albo drugą, tak? Drobny problem. I ten problem będzie polegał na tym, że będzie niedogadanie, nieporozumienie, zawiść, zazdrość, działania takie, e, powiedziałabym, manipulacyjne, ukryte. Mhm. Może być tak, bo to singlaczusie was się to też dotyczy, bo to może być i w pracy, e, i wśród przyjaciół, tak, i w rodzinie, no nie tylko teść, teściowa tam, tak? Drobne problemy, mhm. Utrudnienia, ukrywanie czegoś przed wami. Te osoby będą coś przed wami ukrywać. Zwróćcie uwagę na finanse. Kochani, zwróćcie uwagę na finanse. Sprawy urzędowe, zawodowe bądź prywatne, pomimo opóźnień, one będą się prostować, ale uwaga, uwaga na próby manipulacji, próby wpłynięcia na wasze decyzje dotyczące finansów. No, uwaga. Ta osoba, która będzie próbowała, powiem wprost, pożyczyć od was pieniądze, to wy się zastanówcie, bo ta osoba ukrywa jakieś silne uzależnienie. Natomiast jeżeli wy macie, zwią- macie związek małżeński czy partnerski z osobą toksyczną, to gdzieś te pieniążki będą wypływać gdzieś indziej, powiem to tak ogólnie, gdzieś indziej zupełnie, nie? Singlaczusie, bąbelaczusie, uwaga, bo ta osoba na zasadzie, a bo ty jesteś singlem, prawda, to nie masz rodziny, prawda, to ty masz dużo kasy, to ty powinieneś mi pomóc, nie? Uważajcie na tego typu teksty. No, uwaga, uwaga, ostrożnie z finansami. Pojawią się szanse na spełnienie zamiarów, waszych zamiarów i na zmiany. I teraz zobaczymy, czego te zmiany będą dotyczyć. No przede wszystkim Spraw urzędowych, zawodowych bądź prywatnych. Finansów. Szanse na utrzymanie stabilizacji finansowej bądź też drobny zarobek, powiększenie. Szanse na to, jeżeli wy macie jakieś problemy finansowe, żeby jeszcze bardziej nie pogorszyć tych finansów, to będą szanse na utrzymanie tego i ruszenie do przodu, szanse na wyjście z dołka finansowego i wy macie iść ku temu. Wy macie iść w tym kierunku. Cały czas mi po głowie chodzi, ktoś będzie próbował was zahamować, zatrzymać. Tymczasem naprawdę szanse będą się pojawiać, ale i te osoby, czy ta osoba będą próbowały oddalić was od tych szans. Oddalić was od tych zmian. Bądź, jeżeli już rozpoczęliście te zmiany, przeszkodzić wam w tych zmianach. I to jest, słuchajcie, dziubaski, nie jest wyrocznia, to jest informacja dla was, tak? To jest dla was informacja. Uwaga! W momencie zachwiania stabilizacji wewnętrznej nie podejmuj pochopnych decyzji pod wpływem emocji. Oddal te decyzje. Oddal te decyzje, nie podejmuj ich podczas y, zachwiania stabilizacji. Może być tak, że ta osoba lub te osoby specjalnie wywołają w was zachwianie stabilizacji wewnętrznej, żebyście wy podjęli decyzję taką, jaką chcą te osoby, żebyście podjęli. A zobaczymy, co karta rada dla was tutaj. Momencik. Ojej, dziubaski. Uwaga na zmiany. Nie wszystkie zmiany będą dla was dobre. Moc osobista, asertywność okazywane z życzliwością. Współczucie prowadzące do przebaczenia. Uświadomienie sobie, że jesteś silniejszy niż myślisz. I w was będzie ta siła. A te osoby będą próbowały osłabić was, tak? Zachwiać waszą stabilizację wewnętrzną. Wpłynąć na wasze decyzje poprzez wszelkiego rodzaju manipulacje. A wy macie uruchomić, że powiem hasłem, tą siłę, która jest w was, tak? I tą moc i być asertywnym, nie dać się wyprowadzić z równowagi, nie dać się wciągnąć w gierki tej osoby lub tych osób. A ja wam oczywiście, kochani, życzę właśnie tej siły i zmian na lepsze. Dziękuję.